Serdecznie zapraszam Was na kurs Uwolnij Ciało. Jestem fizjoterapeutką z wieloletnim doświadczeniem pracy na sali z grupami i pracy w gabinecie indywidualnie z pacjentami. I opracowałam według mnie bardzo przydatne podejście do zajęć grupowych ruchowych. Na kursie będziemy uczyć się anatomii, takiej podstawowej, przebiegu mięśni, ale przede wszystkim będzie chodziło o to, żeby przekazać wiedzę o funkcji mięśni i o tym, żeby właściwie dopasowywać ćwiczenia do potrzeb uczestników i żeby wiedzieć, czemu służą. Będziemy też rozpoznawać i uczyć się o tym, jakie są takie podstawowe czy zespoły bólowe, czy zaburzenia wzorców ruchowych, tak właśnie, żeby zajęcia mogły być prowadzone bezpiecznie. To, co na kursie również będzie poruszone i to bardzo, bardzo dogłębnie, to wiedza na temat mięśni na miednicy i na temat całej teorii o tych mięśniach i jakie ćwiczenia, jakie wykonywać ćwiczenia, żeby je wzmocnić czy rozluźnić. Na kursie Uwolnij Ciało poznamy mnóstwo ćwiczeń oddechowych, a także ćwiczeń, które będą uczyły uważności ciała, świadomości ciała, mikroruchów, tak żeby nasze ciało potrafiło też czy przed zajęciami, czy w czasie zajęć, czy po zajęciach wejść w relaks. Także serdecznie zapraszam na kurs zawierający cztery fundamenty. Wiedza o mięśniach anatomiczna i, i funkcjonalna, o ciele, ćwiczenia oddechowe, mięśnie na miednicy, teoria i ćwiczenia i uważność, mikroruchy. Dziękuję bardzo.